Cześć, witam was wszystkich bardzo serdecznie. Słuchajcie, ostatnio ustanowiłem swój y, rekord w grze. Za chwilę zobaczycie w ogóle, y, o co tutaj chodzi. No bo na y, tym y, polowaniu na bossa udało nam się go zbić w poniżej minutę. No oczywiście piszcie swoje wyniki w komentarzach, czy, czy udało wam się właśnie zejść poniżej minuty. Pięć roz w drużynie. Taka ciekawostka, że mecz przed tym były, też było pięć roz w drużynie, plus jeszcze ten boss, to też była Roza. No jak widzicie, Bo w ogóle nie ma z nimi szans. Nie, nieco ponad pół minuty zostało tylko trzydzieści cztery procent na bossie. No i ja tutaj zginąłem, ale zdążę jeszcze wrócić, zanim on zostanie ubity. czterdzieści siedem sekund już na zegarze. No i jak widzicie, on już ma tutaj coraz mniej, mniej życia. Ostatnie jego chwile, pięć procent i w pięćdziesiątej siódmej sekundzie po prostu pada, więc to jest mój nowy rekord i taki krótki filmik właśnie o tym. No piszcie, jaki jest wasz i oczywiście trzymajcie się do następnego. Cześć!